Żyjemy dziś bardzo wygodnie. Mamy nieznane jeszcze w nie tak dawnej przeszłości rozwiązania techniczne, które ułatwiają nam życie w domu, w szkole, w pracy, sprawiające, że możemy szybko się porozumiewać i przemieszczać. Mamy wręcz nieograniczony dostęp do informacji, ale czy potrafimy z tego wszystkiego umiejętnie korzystać? Czy zastanawiamy się, jakie są koszty dążenia do zaspokojenia naszych coraz większych potrzeb dla przyszłych pokoleń i naszej planety, która dzięki nam jest niestety w coraz większym niebezpieczeństwie? Wszyscy bulwersują się, kiedy słyszą o medialnych katastrofach ekologicznych, ale z wyrzucaniem drobnych śmieci, gdzie popadnie, już niektórzy nie mają problemu. Dlatego chcielibyśmy przypomnieć, czym są śmieci, odpady, jakie mamy ich rodzaje i co należy z nimi robić. Definicja zgodnie z rozporządzeniem ministra klimatu z dnia drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie katalogu odpadów mówi, że odpad to każda substancja lub przedmiot, których posiadacz pozbywa się, zamierza się pozbyć lub do których pozbycia się jest zobowiązany. Do pojemnika niebieskiego wrzucamy gazety, książki, zeszyty, kartony i tekturę. Natomiast nie wrzucamy ręczników papierowych i zużytych chusteczek higienicznych, papieru lakierowanego i powlekanego folią, zdjęć, papieru woskowanego. Do pojemnika zielonego wrzucamy butelki i słoiki po napojach i żywności bez zawartości, szklane opakowania po kosmetykach. Natomiast nie wrzucamy luster, szyb okiennych, szyb samochodowych, szkła zbrojonego, szklanek, kieliszków, szkła kryształowego oraz naczyń żaroodpornych. Do pojemnika żółtego wyrzucamy odkręcone i zgniecione plastikowe butelki po napojach, plastikowe opakowania po produktach spożywczych, opakowania wielomateriałowe, kartony po mleku i sokach. Natomiast nie wrzucamy butelek i pojemników z zawartością, opakowań po olejach silnikowych, części samochodowych, zużytych baterii i akumulatorów. Do pojemnika na odpady biodegradowalne wrzucamy odpadki warzywne i owocowe, resztki jedzenia, rozdrobnione gałęzie drzew i krzewów, skoszoną trawę, liście, kwiaty, trociny i korę drzew.
Natomiast nie wrzucamy kości zwierząt, oleju jadalnego, popiołu z węgla kamiennego, leków, drewna impregnowanego, płyt wiórowych i pilśniowych, M D F, ziemi i kamieni. Do pojemnika koloru czarnego wrzucamy wszystko, czego nie udało się posegregować, natomiast nie wrzucamy przeterminowanych leków i chemikaliów, zużytego sprzętu elektronicznego i A G D, zużytych baterii i akumulatorów, mebli i innych odpadów wielogabarytowych.
Baterie, leki i opakowania po lekach wrzucamy do specjalnie oznaczonych pojemników. Pojemniki na przeterminowane leki i opakowania po lekach znajdziemy na przykład w aptekach, zaś pojemniki na zużyte baterie znajdziemy w przedszkolach, szkołach czy sklepach.
Nie zapominajmy, że z niewłaściwie usuwanych śmieci mogą przedostawać się liczne zanieczyszczenia do wody, gleby i powietrza, a stamtąd bezpośrednio czy pośrednio także do organizmów żywych, powodując negatywne skutki także dla zdrowia i życia człowieka. Jeśli nie chcemy żyć w takich warunkach, zacznijmy działać jeszcze dziś, bo jutro może być już za późno. Wprowadzajmy zmiany w nas i edukujmy innych.